<laughs> Godzina spóźnienia.
Nothing like your smile in the morning, following the linings on your cheeks. 'Cause baby, in your absence, life is boring, so I'll never leave. It's easier to
Jak ja wyglądam, Boże. Hejka wszystkim! W tym filmiku nagrywam moją poranną, wakacyjną poranną rutynę. <coughs> No i właśnie wstałam. O 9 wstałam, ale jest 10, bo musiałam poczekać, aż mi się telefon podładuje. Jakby... O, czego ja nie mogłam naładować go wieczorem, podłączyć. Nie wiem. Boże. No dobra. <laughs> Godzina spóźnienia. Idę zjeść. A zimno jest. Pał, pał. Zimno jakoś jest w tym domu.
Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake up from this nightmare where you could be right back in my arms, dancing to the limbo, stuck here in the middle. You tell me that it's simple, but I could paint 1,000 different pictures of what is wrong. But if we turn the clocks back a couple dials, we should throw them out, because time ain't ours, oh, but you fill me up, and I can feel it now.
She said life is just a symbol for the pain that you can get through. Like a camel through the needle, everyday people are just a thousand versions of who they were. So love me like we're equal.
I had a dream last night, it was different. It was you and I and faded television. I'm not in love with you, love with you. But if I was, here's what I'd do. Here's what I'd do. If I was in love with you, torn up sheets, all the feathers. There's a picket fence somewhere, nothing better. A dose of Chanel perfume and coffee in the afternoon. You way ahead of the side, flip it in the mirror until you get it right. My pillow's in the shape of you. I'm kind of afraid to move. Will you ever know what I went through?
Okej, to więc idę się wykąpać. Bo wczoraj byliśmy na basenie. Ja się zmęczyłam. Wczoraj byliśmy na basenie i się nie kąpałam i muszę się wykąpać, muszę głowę umyć. Okej, wykąpałam się. Sorry za szum, bo wiatrak jest włączony, ale jest tak gorąco. Więc wykąpałam się i muszę ściągnąć makijaż. Chciałam powiedzieć, że jakby dzisiaj się wykąpałam, bo wczoraj byliśmy na basenie i wczoraj się nie kąpałam. To więc zazwyczaj rano się nie kąpię, tylko wieczorem. No, ale tak. Pytaliście się mnie, czy nagram tutorial na mój makijaż. Jakby ja tak naprawdę się nie maluję. Jedyne co ja robię, to jakby codziennie, co nie, to podkręcam rzęsy, czasami daję żel na brwi, a jak gdzieś jadę, co nie, to nakładam czasami krem BB, żel na brwi, co nie, układam brwi, podkręcam rzęsy, maluję je, O, mam taki tusz do rzęs Sky High z Maybelline. Ten tusz i nim maluję rzęsy. Mam rozświetlacz. Rozświetlacz daję w kąciki i na nos i daję róż. Tak jakby, tak o, róż daję na nos i tutaj na poliki. I błyszczyk daję na usta. To więc w tym filmiku wam po prostu powiem, w tym filmiku wam powiem, po prostu pokażę, czego używam do makijażu. Nie będę się malować, bo mi się nie chce. Ale teraz wam pokażę, co robię. To więc umyłam włosy, rozczesałam je i jakby tak o zrobiłam, żeby one nie były takie posklejane. I teraz nakładam piankę jakby na górę głowy, co nie. Mam taką, ja kupiłam ją w Lidlu. Mam ten, do objętości piankę, jakby co. Gdzieś zawsze daję tak tyle. O, i wcieram w ręce, jakby robię tak, on tak o. I jeszcze jak rozczesywałam włosy, zanim rozczesałam włosy, to popryskałam hydrolatem twarz, nie, włosy. I teraz jeszcze twarz sobie popryskam. Jest takie odświeżające. Dam sobie jeszcze na końcówki. Mam też taki olejek z awokado, też go kupiłam w Biedronce. I jakby biorę taką jedną pompkę, co nie? Wcieram w ręce i wcieram we włosy. Jakby nie dużo tego, co nie? Nie można dużo tego dać. Teraz ja zazwyczaj nie suszę włosów suszarką.
Tylko pozwalam im się wysuszyć same. I nakładam taki krem. Oj. No. On jest na trądzik. Jakby co. Teraz biorę szczoteczkę i rozczesuję brwi. Jakby je układam, co nie? I teraz tylko podkręcę rzęsy. Jeszcze nałożę Carmex na usta. Co ja mam mówić? Świetnie. Jestem gotowa. A i teraz Wam powiem, jak ja się maluję. Na co dzień właśnie tak się maluję. No. Ale jak się już w ogóle maluję, no to jak ja będę gdzieś na przykład na zakupy, czy jak po prostu mam ochotę się pomalować, <laughs> to nakładam czasami nie, czasami nakładam krem BB, mam taki. O, mam taki krem BB, jak nakładam krem BB, to właśnie ten, ale rzadko go nakładam. Krem to Wam pokazywałam, mam taki. I jak nakładam krem BB, to nakładam też bazę. Mam bazę taką. Ona jest zapakowana w taśmę, bo no podróżowałam. Ale tak, tej bazy używam, jak nakładam krem BB. Jak nie nakładam krem BB, to no to nie nakładam bazy. Korektor też czasami jak się mocniej maluje, no to mam taki z Lovely. Albo też mam taki. Ale nie wiem, ten chudszy jakoś mi lepiej pasuje, jakoś lepiej się blenduje. No i później tak. Żel do brwi. Mam ten.
Ten żel do brwi. Mam taką paletkę jakąś, nie wiem, ta jakaś najlepsza. Tu miała jeszcze takie ząbki, ale ja je odczepiłam. No to ja podkręcam rzęsy i później maluję tym tuszem do rzęs. Co jeszcze robię? O! Też czasami jak nie nakładam kremu BB, jak nakładam krem BB, to też nakładam puder taki, ale też czasami jak nie nakładam kremu BB, tylko nałożę krem i mi się tak skóra świeci, to żeby ją zmatować, żeby była matowić, żeby ją zmatowić, zmatować, nie wiem, to używam tego pudru z Wibo. On jest bardzo fajny i tak ładnie pachnie. Rozświetlacz używam taki, używam go w kąciki i na nos tutaj. O, on jest najlepszy rozświetlacz. Co tu jeszcze mam? Róż. Róż nakładam taki, on też jest bardzo dobry. Ja go lubię. Taki jakiś, nie wiem, brudny jest. No. I tak. I na koniec, jak już skończę się malować, nakładam błyszczyk i to ten błyszczyk. On, jak uwielbiam. Taki o. Nie jest przezroczysty. On jest taki fajny. Naprawdę. No to więc to jest wszystko, co robię, jak się maluję. Więc jest godzina... O, jest godzina 12:12. Już jest południe. Już nie ma ranka. Wezmę jeszcze sobie łańcuszki. No, założę. Zazwyczaj te właśnie dwa noszę. Ten taki, o, on jest z H&M-u. I ten taki, o, na nim jest napisane love. I on jest z takiego sklepu z takim jakby kryształami, z kadzidełkami. Takim sklepie w Katowicach. W ogóle muszę wam powiedzieć, co się wczoraj działo na basenie. Wczoraj skoczyłam z 3 metrów do basenu. Z 3 metrów! Boże, ale i te uczucie, jak spadasz, to jakby to jest takie okropne uczucie, ja nienawidzę tego. Jak spadasz, to nie, to jakby cię to tak ciągnie na dół i tak nie wiem, to jest takie dziwne uczucie. Ja nienawidzę tego. I tylko jeden raz skoczyłam, bo później drugi raz nie chciałam <laughs> już skakać, bo No. Ale skakałam z pierwszego, jakby, nie wiem, tam chyba jest metr albo pół metra. Nie, nie, nie pół metra, nie może być pół metra. Tam chyba jest pierwsze, najniższe to jest metr, to z tego skakałam dużo razy i chyba pół metra też było. To z tego pół metra też dużo razy skakałam. I ogólnie fajnie było, robiłam fikołki w wodzie, na zjeżdżalni zjeżdżaliśmy, pływaliśmy, nurkowałam. Ogólnie tak fajnie było, mi się podobało. No. I fajnie wczoraj spędziliśmy dzień. Skończyłam czytać już trzeci tom Heartstoppera. Mi ostatnia książka już została. I mam jeszcze tą jedną, co babcia mi kupiła, te pocałunki i krosanty. Tą książkę i chcę jeszcze pięć nowych zamówić. Tak. No. Ale to koniec tego filmiku, już mi prawie włosy wyschły. Jeszcze mam kolor. Jeszcze się nie zmył. No. Jak się Wam filmik spodobał, to dajcie łapkę w górę. Jak jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, no to zasubskrybujcie. Boże, myślałam, że ktoś pukał. Jak jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zasubskrybujcie i widzimy się w następnym filmiku. Pa!